Siemaneczko ludziska, z tej strony Stalker, a to tak, dziesiąty odcinek z serii Fallout New Vegas. Dobra, mm. No to co, biegniemy, bo mieliśmy za zadanie tam przekonaj boomersów, żeby pomogli ci w nadchodzącej walce. Idziemy ich przekonać, żeby nam pomogli w nadchodzącej walce. Dokładnie. Mm. O. Yep. Boże, już myślałem, że to wszystko się na mnie dzikie rzuca.
Thank you for visiting New Vegas.
Boże, jakie tu są od razu straszne dźwięki. Ale my się nie boimy. Dobra. Co było naszym najlepszym uzbrojeniem, bo do dzisiaj nie zdążyłem tego sprawdzić. Chyba pistolet dziesięć milimetrów, o ile się nie mylę. No w sumie oszczep jest dobry, dobra. Latamy z oszczepem. Ach, jest sexy. Nie, wy głupie myszy, nie psujcie mi nagrania. Moje myszy wstały, czemu one zawsze wstają, jak ja zaczynam nagrywać? Idźcie spać, beboki. Dobra. Chyba się posłuchały.
We've got stuff we're not even allowed to sell, people. Only at Mick and Ralph's. We've got stuff we're not even allowed to sell, people.
Dobra, idź ode mnie.
Only at Mick and Ralph's.
Kurwa, zamknij mordę. A. Ciekawe, kto by się przestraszył człowieka, który wygląda jak debil i ma oszczep w kieszeni. No, na pewno nie ja. Jadłbym. Co, co, co tam było? Tu się coś wyświetliło, ale nie zobaczyłem. Dobra, gdzie my mamy iść w ogóle? Pewnie pół mapy, tak? A nie, dobra. A to są chyba te neutralne downy.
Chyba dźwięki się zbagowały. Kurwa, jak się przestraszyłem, Jezu. Ty głupia krowo. Nie, halo, tam jest ich więcej. Boże. Sprzęt. Ty, no naprawdę, ja się przestraszyłem krowy, co jest ze mną nie tak? Nie wiem, karabin, no nie mam naboi. Hmm. Dobra, pistolet dziesięć milimetrów. Gdzie jesteś, głupia krowo? Tutaj już. To jest najbardziej mobilna krowa, jaką widziałem. W sumie to jest zmutowane. Teraz mi od tylca wyjdzie. O, chyba ją ro-, o, halo. Fajne cyce. Hm. Dobra. Ty no, te dźwięki są straszne. Wgrywałem chyba moda na... Um, na lepsze takie <laughs> dźwięki w miastach poza miastami. No ale to naprawdę brzmi strasznie, jakby coś mnie prześladowało, no. Ja się boję. Ja to usunę. <laughs> Nie, nie usunę tego, nie będzie mi się chciało. Hmm. Ale mam wrażenie, że coś mnie goni. Cały czas. Czuję taki niepokój. A ten człowiek chyba będzie chciał ze mną gadać, o ile się nie mylę.
Whoa there, pal. You better slow down, or you'll get blown up like the rest of the idiots who thought they'd scavenge in rumor territory. Now that I've got your attention...
Aha!
Whoa, simmer down. I...
Ej! Dobra.
O! Naprawdę handel, a nie retoryka. Nie.
Suit yourself.
Idź ode mnie. A jednak te boomersy to nie były te prostaki, tylko to były te downy, które nas będą bombardować. Dlatego... Kurwa. No dobra, Stalker, biegnij! Fuck! Biegnij! A! Fuck! Wy downy! What the fuck? Stalker! Halo! O! Wow! Torba lekarska, no. Nie! Halo! Ach. Boże, ta panika. Chemia. Szybko, steampaki. Mam tylko super steam. O! Pewnie coś źle robię, nie? Ej, dawaj, Stalker, szybko dobiegnij. Ej, w sumie przeżyliśmy. Wiem, że jakoś można to chyba ominąć, albo nie. Ale jestem debilem. O, dobra, już jesteśmy bezpieczni. Chyba. Ale nogę mam ukaleczoną, czy coś. Halo. Nie, cechy. No, nogi mam ukaleczone, dobra, torba. Jest w porządku. Halo, dalej.
Hold it right there. Don't you move. How the hell did you survive that bombardment? But I had you zeroed in the whole time. Nobody's that fast.
No, bardzo szybki byłem, no bardzo.
Move a muscle now and I'll blow you to pieces.
No.
Then just, just stay where...
I'll take this from here. I'm Raquel, Master at Arms for the Nellis homeland. Mother Pearl, our eldest, wishes to speak to you. Follow close and...
Będę grzeczny, zawsze jestem grzeczny. Ludzie.
Welcome, child. Took your sweet time getting here, didn't you? I've been waiting a good five years for an outsider to come along and visit.
No to, to było trochę przerażające, jak wy zapraszacie gościa, potem w nich nakurwiacie bombami, no. Tam rakietami, nie wiem. A, to były rakiety ziemia-ziemia chyba. Eee.
Those howitzers of ours aren't just for entertainment, child. Explosive ordnance is what keeps the savages at a distance. Except you. There's something special about you, child, and it was the howitzers that gave you a chance to show it. Oh, so many ways. Small ones to begin with, so we can get used to what it's like to have a sav- uh, outsider around and about. Should that go well, it may be you can help in big ways, too. We'll have to see. You have to keep in mind that you're our first contact with the outside world since I was barely a woman. Seclusion has kept us safe, but the world around us is changing. Neon lights in the distance, patrolling robots, soldiers. My youngers think our guns can keep out the world, but I think we need to let it in just a little, or become its victim. You're that little bit of the world, child. Welcome to Nellis.
No siemanko, dzięki za zaproszenie, bardzo miłe.
You picked a good time to stop by, for we're swimming in problems. My youngers can tell you all about it. Raquel could use...
Dobra, nie chce mi się z nią gadać, naprawdę, wybaczcie. No, no dalej muszę z nią gadać.
How is your visit with our...
Nara. No nie. Nie będę wracać do pana Taka, no. Dane. Zadanie. Okej. Dobra, to muszę im popomagać trochę. jedenaście minut odcinka. Dobra. Tradycyjnie walimy dwudziestkę jak zawsze chyba. Go. Dobra, gdzie będzie najbliżej? Chyba wszędzie. Steampack przestaje działać i dobrze. Nie czułbym się tutaj bezpiecznie. Tylko płot. Okej. To jest ten lekarz głupi. O, halo. Lojalny.
I hope Pearl knows what she's doing, letting you wander around Nellis as you please. If that's so, how about you look into repairing the solar arrays on the roof of the generator building? Nothing too complicated about it, but it's a long ways to walk my old bones, and there's been that ant problem over near there. You can't...
Dobra, N Q. Ech, kolejne zadanie doszło. Nie. Dobra. Poluju. Halo. Czy ja tu muszę to naprawić? Czy ja po prostu muszę to wziąć i tutaj naprawić? Dobra, zobaczymy. Nie no, chyba tam mam naprawić, no tak na logikę. Dobra. Pobiegniemy tam. Na szybkim sprincie. Kurczę, no. Biegnij szybciej. Lalalala. Głupi robot. Nie lubię robotów. Boże, już myślałem, że znowu coś do mnie strzela. Mam tą urazę do końca życia. Do wszystkiego, co wybucha. Nie ma promieniowania. No nieźle. No po co ja tu lezę? No przecież to jest wiadomo, że ja to muszę naprawić, no. Ech, ale i tak ciągle tutaj idę. O. A ja w sumie sobie to odkryłem, to będę mógł się łatwo tepnąć. Nie. Muszę użyć części, nie. Ech. Ciężkie życie stalkera. Stacja benzynowa, ale to jest... Dobra. Oby mnie tam nic nie zabiło, zaatakowało, ani nie zmiażdżyło. Ani nie strzelało rakietami. Dobra. Żyjemy. Ale jest wszystko w porządku. Tutaj, tutaj. Tu były te mrówki. Teraz są muchy. No. Zostaw. Goni mnie to gówno? Nie. Bum. Ach, te piękne tekstury.
Długo mam jeszcze tak truchtać, że nic mnie nie zabije. O, halo, ktoś tu jest przyjazny nawet. Spodziewałem się. O, R N K, halo, przyjaciele. Dobra. Już lubię tę lokację.
Stay where you are. I've got you now!
Co? No ej, halo! What the fuck? No właśnie, no za co? Ale wy gównem jesteście. Wy naprawdę jesteście gównem. I znowu trzeba iść, Boże. Muszę zapamiętać, żeby zapisywać wszystko. Dobra. Mam to już odkryte, mam. A, Gro też ma to. Dobra. Ech. No dobra, no może mnie teraz znowu nie zabiją. Głupie cwele. O, bubs. W ogóle miałem taką rozkminę któregoś dnia, tak sobie siedziałem ze znajomymi i im powiedziałem, że jak będę miał kiedyś pięć tysięcy widzów czy coś, to zrobię taki popieprzony specjal, że wyjdę w masce gazowej, w bojówkach i w ogóle tak gdzieś się umówię z wami, że będę cały dzień w jakiejś lokacji, nie wiem, w jakimś parku czy coś i będę chodził w masce gazowej i to będzie mój punkt taki rozpoznawczy i będzie można, nie wiem, iść ze mną na, na kole, gdzie jest złe i picie jest niedobre, gdzie piwa, <laughs> czy przybić piątkę i zrobić zdjęcie takie tam. Wiecie, o co chodzi. Dobra, może teraz mnie nie zabijecie, cwele. W końcu mam wasz strój, jestem z wami. Dobra, podejdę od frontu, żeby ich nie zaskoczyć.
This is a restricted area. State your business. Your being here is a start, soldier. We aren't exactly overflowing with troopers here. But if you really want to help us, talk to the idiot with sunglasses in the back of the plant building. He's been trying to get this place running for months and hasn't made any forward progress.
Ech. Dobra. Coś tam pogadam. Dobra. Wpuścisz mnie, czy mnie zabijesz? Dziękuję. Dobra, muszę tam chyba wejść.
Pogadaj z idiotą wokół. Aha, to mnie prowadzi do wyjścia to. No, fajne drzwi. Mam nadzieję, że idę dobrze, bo ja zawsze błądzę w tym Falloutie. W sumie fajny pokój. A i chyba znowu zabłądziłem, albo i nie. Albo chyba... Nie, tak. Nie. Być może. Fuck, gdzie ja mam iść? Tam. Chyba tędy. Lol, czemu to wszystko musi być takie skomplikowane? Jesteś idiotą w okularach. Ej, chyba pierwszy raz dobrze wyszedłem. O, czuję się taki pro. A, to, to mam poprawić. A hell. Co mnie tutaj pingasz? A, uuu, a. Ech.
This place is off limits to civilians. You don't like it, take it up with Lieutenant Haggerty.
To naprawdę macie coś. Gdzieś mas wam. Gdzieś was mam. Jeju, czy ja miałem naprawdę... Ej, no ja nie rozumiem, no kappa. Znajdź zapasowe części systemu, no. To tu tutaj chyba jest pierwszy terminal, tak? Uwaga.
Może tutaj będzie coś fajnego, nie? Na poziomie dwadzieścia, no. Sprzęt, chemia. Retoryka, broń biała, otwieranie. Dobra, olać to na razie, ludziska, ja wam już minęło tam dwadzieścia minut, Jezu. Dobra, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, to był dziesiąty odcinek z Fallouta New Vegas, tak, wow, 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 wow. No więc um, zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków serii Fallout New Vegas na moim kanale. Mówił do was Stalker i zapraszam do oglądania jako Boże, jaki, jakie mam długie te pożegnania. Beznadziejne, no. Po prostu dziękuję wam za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z Fallouta New Vegas. Cześć!